Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Awija i moi drodzy, jesteśmy w kolejnym odcinku z Stardew Valley i dzisiaj jest 10. dzień, jest już środa. Dzisiaj na pewno nie będziemy otwarte pier, więc no niestety nie zrobimy nic z tymi pieniędzmi, nie kupimy niczego. Ale dzisiaj będziemy urodziny Vincent, więc na pewno będziemy chcieli Vincenta sobie znaleźć. Nie mam nic, co by mu się tak jakoś super ekstra fajnie spodobało, aczkolwiek wyczytałam, że rzeczą, która jest lubiana przez niego, czyli powiedzmy, że jest bardziej niż neutralna, mniej niż kochana, to jest Dafloid, czyli ten tutaj kwiatuszek, co mamy w slocie minusie. O, <laughs> dokładnie tak. Więc tego kwiatuszka mu dzisiaj zaniesiemy. Ja też tak jakoś cicho jest trochę gra, ale to już sobie, wiecie, podgłoszę wam najwyżej później w montowaniu, chociaż z drugiej strony może teraz troszkę sobie szybko podgłosimy. Nie leci żadna muzyczka, może dlatego się wydaje, że jest tak cicho. Też widzę, że nam tutaj coś przyszło. Nic nam nie urosło, a nie, to jakieś dwa te pershipy, pernisz, nie wiem nawet jak to wymówić. Okej, dobra, tutaj się rodzi problem. Tak, bo nie mamy miejsca zbytnio. Gdzie co, te wszystkie śmieci sobie przepalimy i wrzucimy, znaczy wrzucimy sobie tam po prostu. Okej, to odłożymy, to odłożymy. Tego na przykład bardzo nie lubię, z tego co pamiętam. Posegregujmy to jakoś, niech to będzie posegregowane. A tutaj mamy jeden ten sobie weźmiemy. Na pewno to nam będzie potrzebne. Okej, odłożymy sobie to. Nie powinno się nic z tym stać. To po prostu sobie będzie tutaj leżeć. I co my tutaj mamy za list? Okej, i od Williego. Attach to make fish. Okej, czyli informuje nas bodajże, że jest nowa wędka do kupienia, aczkolwiek no, jak wiecie, nas na razie nie stać na jakieś inne rzeczy, więc no sobie będziemy musieli to odpuścić. Ale w przyszłości możliwe, że sobie tą wędkę nową kupimy. Okej, widzę, że już troszkę źle stanęłam. O, w ten sposób powinnam stanąć.
Okej. Z tego, co mi się wydaje, ten Vincent będzie prawdopodobnie w muzeum, więc się tam przejdziemy i może już oddamy jakieś właśnie pierwsze rzeczy do muzeum. Chociaż z drugiej strony, ja wiecie co, ja lubię tak wpłacić większą ilość, a nie tylko tak troszkę, troszkę. Więc może byśmy poszli do kopalni. Jest to taka luźna sugestia, wiecie, że może byśmy się tam przeszli i coś znaleźli, bo z drugiej strony, no energii to nie będziemy mieli w ogóle, więc raczej jakbyśmy poszli do kopalni, to nie nastawiałabym się na to, że pójdziemy i będziemy schodzić w dół i do następnych pięter, tylko że coś może znajdziemy fajnego, pokopiemy troszeczkę. Z drugiej strony też, jak widzicie, mamy dzisiaj pecha tak zwanego, ale ostatnio chyba jak byliśmy w kopalni, to też nie mieliśmy szczęścia, a wydaje mi się, że nam szczęście dopisało. No tylko że z drugiej strony, patrzcie, no w tym momencie już mamy po większej części energii, niestety. No ale to... Ja dobrze sobie zdaję z tego sprawę, że gdybym nie miała tyle tego nasadzonego, to byśmy mieli dużo energii, moglibyśmy więcej rzeczy robić, ale uwierzcie mi też, że w pierwszym roku, przynajmniej ja mam taką taktykę, bo co człowiek to wiecie, inaczej gra w Stardew na pewno, tak jak w każdą grę. Ale ja mam taką taktykę, że po prostu musi być tego dużo i wtedy będziemy mieli dużo pieniędzy. To wcale nie jest tak, że jestem łasa na pieniądze, nie, nie, broń Boże, wiecie. <laughs> No i nie wiem, czy to będzie rosnąć. Tutaj też jest niby 3 dni, więc okej, zobaczymy jeszcze. Jak będzie się zmniejszać, będzie rosnąć, to może coś z tego wyrośnie, może nie. Okej. No dobra, widzę, że do kopalni to sobie chyba możemy pomarzyć, że pójdziemy. A może byśmy trochę poczyścili dzisiaj farmę znowu? Może jednak tak zrobimy. Przejdziemy się na pewno dookoła, zobaczymy, czy nam się coś fajnego zrespawnowało, a później może farmę poczyścimy. To nie jest głupi pomysł, wiecie? Chodź. Bo wiedzieliście, jak teraz nacisnęłam pierwszy raz shifta, że jak shifta naciśniemy, to idziemy wolniej. Gdzie w większości grach jest właśnie na odwrót. Pójdziemy dołem. No bo jak chcemy tego Vincenta, to może będzie w domu jeszcze, a przy okazji już sobie z dołu pozbieram jakieś rzeczy. O. Robaczki. Kamień. No to tak ten robak nas mało zainteresował. Mało jakiś fajny taki był. Okej, dobra, lecimy sobie oczywiście standardowo dookoła. Cyganki nie ma, bo nie ma piątku. Też można by już zacząć oszczędzać na tą cygankę i zbierać te wszystkie rośliny rzadkie.
Tylko że to musielibyśmy 1000 uzbierać do piątku, a nie wiem, czy będziemy w stanie takie coś zrobić. No jak nie zapomnę, to może byśmy zbierali, żeby mieć na te nasiona, bo tak jak mówię, warto jest zbierać je w dużej ilości sobie. Nie wiem, kiedy się je sadzi, czy to jest raz w roku, czy w każdym sezonie można je posadzić i one rosną cały sezon. O, oczywiście pięknie, że mamy jakieś tej cebulki. O, jeszcze więcej jest. Jeju, patrzcie. To może jednak pójdziemy sobie do tej kopalni, skoro jest tak dużo tego. No tego to się nie spodziewałam, szczerze wam mówię, jeszcze po takim, wiecie, pechowym dniu. To tym bardziej. A jeszcze sobie przecież... Chodź, Lia, cześć. I jeszcze pójdziemy oczywiście na plażę. No wiecie, no to jest tak, i Stardew jeszcze pójdziemy tu, jeszcze pójdziemy tam na samym początku. No i później jest to, co jest, czyli nie ma czasu na nic. O, <laughs> nie widziałeś, Alex, widzę. Oj, oj, oj. Weren't a girl, I would ask you to play catch. I'm watching. Okej, w sumie to możemy pograć. Okej, czyli następnym razem, żeby z nim pograć. No okej, może być i tak. Dobra, lecimy tutaj. Może tym razem będziemy mogli sprzedać od razu Williego. Cześć, Elliot. Elliot sobie oczywiście coś tam myśli nad morzem, szuka inspiracji swoich książek. To jest dosyć drogie, no 160. To jest dosyć fajnie. Ale widzę, że tego się chyba nigdzie nie da oddać, więc z tego na pewno da się coś zrobić w późniejszych, późniejszych etapach gry. Ale z tego, co pamiętam, nigdy tego nie zostawiałam, bo jakoś te rzeczy chyba nie były tego warte. Okej. <laughs> I tak, no jest ta... Nie, to jest ta nasza, to jest ta lepsza? Nie, czekaj, my mamy bambu, czyli to jest ta lepsza, 1800. A to co to jest? Catch basic fish, okej, czyli to jest jakaś taka podstawa podstawowych wędek. Dosyć tania, szczerze mówiąc. Też bardzo ważną rzeczą, o ile się to nie zmieniło, jest to, że wędki nie da się sprzedać. Nie pytajcie się mnie dlaczego. Z tego co pamiętam, to zawsze był ten problem, że jak kupiłam sobie nową wędkę, to nie mogłam nawet sprzedać starej i to było irytujące. O, no i babcia ciasteczka wyrzuciła. Tak, zamknięte oczywiście. Czekajcie, z Louisem się przywitamy. A mieliśmy lecieć Vincenta, zobaczyć, czy jest. Prawdopodobnie właśnie będzie w muzeum jeszcze o tej porze. Tutaj sobie przejdziemy koło fury naszego Louisa. O, jest tutaj Vincent. <laughs> Patrzcie, nawet kwiatek przy nim rośnie, ten co lubi. Proszę. No i oczywiście pamiętaliśmy o jego urodzinach. Bardzo, bardzo fajnie.
<laughs> Mama się robi zła, jak jestem brudny. Okej. I jeszcze sobie speny. No, że nie mamy tutaj żadnej szkoły, więc stara się o to, żeby Vincent i Jazz mieli jakąś fajną edukację przynajmniej. Żeby coś robili w tym kierunku. Stara się im to zapewnić. No wiecie, miło z jej strony. To jest prawda, no tutaj właśnie tak naprawdę nie ma żadnej szkoły, bo w Pelican Town mieszka tylko dwójka dzieci. Tak się wiecie, że się zastanawiam. Jeżeli chodzi o dzieci, to mieszka ich tylko dwójka, jest właśnie Jazz i Vincent. A jeżeli chodzi o takich starszych, czyli takich właśnie w młodym wieku do wzięcia, no to mamy kilka takich osób, więc to by oznaczało, że kiedyś było dużo dzieci, a w tym momencie są tylko nastolatkowie, no bo był już ten wysyp i tyle się skończyło. Też pamiętam, że mieliśmy w tamtym odcinku iść zobaczyć. O, patrzcie, jaskiniowiec wyszedł ze swojej nory. Chciałabym zobaczyć, tak, construction. Jezus Maria, 4300 tego, 100 kamienia, no. Troszkę się przeraziłam. A tutaj będzie 5 copper barów. To będzie musi najpierw zrobić silos. 10 kleju. No to to jest większe wyzwanie, żeby 10 kleju znaleźć. Okej. Cześć. Cześć, cześć. Przejdziemy tutaj, zobaczymy. Z tego też pamiętam, to Linusowi nie powinno się dawać tych rzeczy zbierackich, bo on sobie sam może je zebrać. Ciasteczka moglibyśmy mu dać, prawdopodobnie by się ucieszył, ale te ciasteczka, no patrzcie, ile nam dają energii i życia. To jest jak będziemy kiedyś szli na taki dłuższy dzień do kopalni, wydaje mi się, że to będzie wtedy takie idealne. Cześć pies. Dobra, na razie sobie nie idziemy tej farmy jednak czyścić, tylko skoczymy sobie może rzeczywiście do tej kopalni, a tutaj widzę, że jeszcze nie podlałam. Tutaj jeszcze zapomniałam podlać. Dobra. To teraz tak. To odłożymy. Chciałabym wziąć to czekajcie. Odłożymy to i to i wezmę sobie mieczyk i kilofa. To nie jest do tego, to jest tutaj. Myślę, że sobie zabiorę to wszystko. Zresztą zaraz sobie... Nie to, tak. Tylko wiecie co, jeszcze to sobie odłożę, bo jednak rzeczywiście nie chcę tego mieć ze sobą. Też w przyszłości odblokujemy sobie tak zwane tutaj wagoniki. Nie wiem, czy górą by nie było szybciej, ale już trudno. Pal licho. Takie wagoniki.
I tymi wagonikami będziemy się mogli przemieszczać po mapie, więc to będzie dosyć przyjemna rzecz. Też w Community Center jest Bound, to jest to takie zlecenie na to, żebyśmy to stworzyli. Jest coś takiego jak safe i tam właśnie będziemy mogli wpłacać jakąś tam daną ilość pieniędzy i wtedy odblokujemy jakąś nagrodę. Takie coś też jest. No, tak mi się przypomniało, wiecie, w <laughs> międzyczasie. A jeszcze jedna jest okej, zjedz. Dobra, lecimy, jak widzę, że no, na razie nie mam zbytnio dużego doświadczenia w wojowaniu mieczem, w kopaniu. O, patrzcie, to też jest na pewno z modów. No powiem wam, ja korzystam z takich modów bardziej wizerunkowych, bym tak to tak może nazwała. Okej, lecimy na 10. piętro. Dobra, na samym starcie nie słyszę, żeby było coś złego. Okej. Aż mnie... Nos mnie zaczął drapać. Okej. Tam pamiętam, że było zadanko, żebyśmy 10 tych slime'ów właśnie pokonali, więc bardzo mnie cieszy, że jest tutaj taka trochę większa ilość ich. O nie, to się źle może skończyć. Nie, dużo bardziej... O! Chciałam powiedzieć, że jest Diglett z tego, z Pokemonów. Nie powinnam tak przechodzić pomiędzy nimi. One tutaj właśnie takie są. O, jest jeszcze krab. No, zazwyczaj właśnie ten niefortunny dzień się przeradza w tym, że i nie mamy szczęścia do znalezienia zejścia na dół, no i też niestety jest dużo potworków. Ale wiecie, o ile te potworki tutaj są w miarę okej, niech sobie będą. Oczywiście koper sobie przyjmiemy w każdej postaci. To najgorsze są te takie latające. I na samym początku tutaj latającymi na tych niższych właśnie poziomach są muchy. I jest coś takiego jak klątwa. I kiedy jest klątwa, zaczyna się robić takie zielono i wtedy leci naprawdę sporo tych much, więc to jest na początkowym etapie oznaka, żebyśmy jak najszybciej wyszli z piętra, jeżeli nie mamy zasobów, bo łatwo jest umrzeć. A umierając tracimy, z tego co kojarzę, trochę, trochę dużo kasy. I tracimy jakieś itemki, no i budzimy się już, jak nas Linus zbierze. Okej. Widzę, że no szczęście na pewno drabin nie będziemy mieli. Jest jeszcze jeden Diglett, możemy go...
Nie chcę się z wami naraz bić. Okej. O! O, i jeszcze dostaliśmy level, więc... Okej, dobra, tutaj będą na pewno slimy, tak. To jest taki... Wiecie co, też mogą się już przez chwilę zamyślić, czasami tak jest, jak walczę. Też są bardzo takie charakterystyczne niektóre właśnie podziemia. I to jest jedno z tych, że idziemy, tutaj właśnie jest węgiel i często właśnie to jest drabinka, więc takim czymś nie pogardzimy. Teraz jeszcze tak, jest już późna godzina, więc nie wiem, czy będziemy chcieli jeszcze jeść coś, więc na razie wyrzucę trawę, która nam nie jest niepotrzebna i sobie weźmiemy ten ametyst, bo jednak trochę kasy za niego wpada, jakby nie było. Okej, lecimy na dół i to mi się piętro dosyć mocno podoba. Okej. Też musimy wyjść najpóźniej o 12 chyba. Coś koło 12. Też bardzo fajnie, że tu jest dużo tego kopru. Też staram się nie chodzić, wiecie, tak środkiem, bo na środku mogą być takie do zabijania. Okej. Chodź tutaj w ten sposób. Nie wiem, ile tam jeszcze nam zostało, pewnie jest 2 albo 3. O, geodutkę to geodutkę też bym sobie chciała wymienić na przykład za sapa, o. Zawsze jest jakaś szansa, że z tego coś nam fajnego wypadnie. Dobra. I tak mówiłem, że nie chcę kolejnego levelu. Tam jest strasznie dużo tego, ale wiecie co? Nie chciałabym ryzykować, ale to jest zejście, to wiecie co? Ja sobie skorzystam z tego tak, że weźmiemy, zjemy. Rozwalimy sobie jeszcze to. Weźmiemy mieczyk, żeby już nie walnąć i zejdziemy sobie piętro niżej, żeby już być. I w sumie to patrzcie, no. Mieliśmy nie robić tych pięter, ale się udało je zrobić, więc jestem jak najbardziej zadowolona. Też zdobyliśmy jakiś ametyst, to jest trochę kasy zawsze wleci. Geodutkę też można, wiecie, zawsze można sprzedać za to 50. I to miałoby sens, bo często z nich wypada nic. Nic wartościowego naprawdę. Ale z drugiej strony, nie wiem, ja na przykład czuję taki fan otwierającego geodutki, więc sobie na pewno kiedyś uzbieramy i pójdziemy na takie wielkie otwarcie, tylko wiecie, żeby to otwierać, to też trzeba mieć pieniądze, bo otworzenie jednej kosztuje bodajże 40, ale nie jestem pewna, więc no to trochę kasy jest. Teraz tak, to całe, to całe, to całe, to całe, to całe.
I lecimy już pierwsza godzina. No, nawet się wyrobiliśmy na spokojnie. Trochę mniej niż godzina zajmuje przyjście. No ale cóż, no to by było na tyle, moi kochani, w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zachęcam Was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, żebyście byli ze wszystkim na bieżąco. Jak widzicie, tutaj możemy sobie w tym momencie zrobić jakiś pierścionek, jakiś bookstick? Stick? Możemy sobie zrobić mięso z... Tego nie było na pewno wcześniej. Chyba nic nie wrzucaliśmy, więc tak, kasy nie mamy żadnej. Ale tak, <laughs> jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, żebyście byli ze wszystkim na bieżąco. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!